Crossover MG ZS od dawna jest jednym z najpopularniejszych modeli marki na rynkach europejskich. Jednak w najbliższej przyszłości może jeszcze bardziej wzmocnić swoją pozycję. Firma MG zaprezentowała niedawno w Wielkiej Brytanii nowy model MG ZS Hybrid Plus, a podczas premiery ogłoszono, że nowy ZS będzie najtańszą hybrydą typu plug-in w Europie. Model drugiej generacji wyróżnia się świeżym designem, unowocześnionym wnętrzem oraz nową hybrydową elektrownią z funkcją samoładowania. Crossover MG ZS radykalnie się zmienił i stał się jeszcze bardziej wyrazisty niż jego poprzednik. Konstrukcja samochodu utrzymana jest w nowym stylu i nawiązuje do starszego brata MG HS 2024 oraz kompaktowego hatchbacka MG3. Nowy ZS ma bardziej wyrazisty przód, na który składa się duża osłona chłodnicy, przyciągające wzrok reflektory LED i światła do jazdy dziennej oraz agresywny przedni zderzak z bocznymi wlotami powietrza. Z boku MG ZS ma wyraźną krzywiznę tylnego słupka i tylnych szyb bocznych, co nadaje crossoverowi bardziej stylowy wygląd. Nowy model otrzymał także tylne światła LED, czarne nakładki na elementy nadwozia i coś, co wygląda na sztuczne rury wydechowe zintegrowane z tylnym zderzakiem. Crossover jest wyposażony w 17-calowe felgi aluminiowe, a opcjonalnie dostępne są 18-calowe felgi aluminiowe. Wymiary samochodu nieznacznie wzrosły i wynoszą obecnie długość 4430 mm, czyli o 103 mm dłuższy od poprzednika, szerokość 1818 mm, wysokość wzrosła o 15 mm i wynosi obecnie 1635 mm, a rozstaw osi wynosi 2610 mm. Masa własna nowego MG ZS wynosi 1410 kg w zależności od wyposażenia. Ta właśnie nowość jest dostępna w 7 kolorach nadwozia, w tym przyciągający wzrok kolor niebieski, czerwony oraz zielony. MG ZS 2025 wyposażony jest w nowy zespół napędowy Hybrid Plus. Składa się on z 1,5-litrowego silnika, który wspomagany jest przez silnik elektryczny i akumulator o pojemności 1,83 kWh. Sam silnik benzynowy generuje przyzwoite 102 konie mechaniczne, ale dzięki elektryfikacji crossover osiąga łączną moc systemową na poziomie 196 koni mechanicznych i 250 Nm momentu obrotowego. Moc przenoszona jest na trzybiegową specjalną hybrydową skrzynię biegów, która pozwala przyspieszyć samochód od 0 do pierwszej setki w 8,7 sekundy. Co ważniejsze, ZS Hybrid Plus charakteryzuje się średnim zużyciem paliwa w cyklu mieszanym na poziomie około 8 litrów na 100 km. Silnik benzynowy działa w cyklu Atkinsona i służy przede wszystkim do utrzymywania prędkości i ładowania akumulatora za pomocą generatora, a podczas przyspieszania pracuje głównie silnik elektryczny.
Znane są również pewne cechy zwykłych niehybrydowych wariantów. 1,5-litrowy silnik wolnossący o mocy 114 koni mechanicznych będzie współpracował z bezstopniową automatyczną skrzynią biegów, ale 162-konny silnik turbo o tej samej pojemności będzie dostarczany z sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów. Wszystkie opcje mają wyłącznie napęd na przednie koła. MG ZS nie będzie miał wersji elektrycznej. Zostanie zastąpiony osobnym modelem opartym na hatchbacku MG4. Zupełnie nowy MG ZS otrzymał stylowe, ale minimalistyczne wnętrze. 12,3-calowy system informacyjno-rozrywkowy z ekranem dotykowym, z Apple CarPlay oraz Android Auto, 7-calową cyfrową tablicę przyrządów, trójramienną skórzaną kierownicę spłaszczoną u góry i u dołu, z przyciskami do sterowania multimediami i tempomatem, satynowe akcenty na obramowaniach nawiewów. Inne udogodnienia dostępne w samochodzie obejmują nawigację satelitarną, sześciogłośnikowy system audio, automatyczną klimatyzację, skórzane fotele, kamerę 360 stopni, tapicerkę ze sztucznej skóry, podgrzewane przednie fotele i kierownicę, sześciokierunkową regulację fotela kierowcy z podparciem odcinka lędźwiowego, połączenie MG Smart. Pojemność bagażnika wynosi 443 litry, czyli nieco mniej niż w poprzedniku, ale po złożeniu tylnych siedzeń zapewnia 1457 litrów przestrzeni bagażowej, czyli o około 82 litry więcej niż poprzednik. Pakiet systemów wspomagających kierowcę MG Pilot jest dostępny w standardowej konfiguracji i obejmuje m.in. adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, ostrzeganie o opuszczeniu pasa ruchu oraz aktywne hamowanie awaryjne z wykrywaniem pieszych i rowerzystów, dołączając do nich systemy wykrywania martwego pola, ostrzeżenia przed kolizją z przodu, ostrzeżenie o ruchu poprzecznym z tyłu i asystenta stania w korkach. Nowy produkt od MG trafi do europejskich dealerów już niebawem. Ceny nowego modelu MG ZS Hybrid Plus startują od 98 900 zł za wyposażenie standard, a najwyższa wersja to wydatek 116 700 zł. Nowy MG ZS to przyjazny dla środowiska kompaktowy crossover, który stara się wykorzystać sukces istniejącego modelu ZS, oferując przy tym dynamiczny wygląd i ulepszone wnętrze. ZS zyskuje bardziej stylowy wygląd zewnętrzny, nową i ulepszoną technologię oraz nowy zelektryfikowany układ napędowy. Jeśli chodzi o cenę, to ten crossover naprawdę stał się najtańszym na rynku, będąc o kilka tysięcy tańszym od popularnego Renault Captur z porównywalnym wyposażeniem i silnikiem. Jeśli spodobała Ci się nasza recenzja i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi nowinkami motoryzacyjnymi, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Zostaw swoje wrażenia w komentarzach, bo Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach.